W ostatnią środę, środę popielcową, która rozpoczyna Wielki Post, usłyszeliśmy zaproszenie, wezwanie. Rozdzierajcie wasze serca, a nie szaty. Rozdzierajcie serca, aby dać w nich miejsce Panu Bogu, drugiemu człowiekowi i sobie samemu, aby w tych sercach dać miejsce na miłość. I wtedy też padły trzy narzędzia, trzy sposoby na to, jak te serce otwierać, a więc post, jałmużna i modlitwa. Modlitwa przede wszystkim ma otwierać nasze serca na to, aby Bóg w nie wszedł, aby Pan Bóg zagościł w moim sercu, abym ja Go odnalazł, albo może jeszcze bardziej, aby On mnie odnalazł, aby On dał mi doświadczyć swojej miłości i swojej łaski. Dalej post ma moje serce otwierać na mnie samego, żebym zobaczył, że nie muszę żyć w nieustannym zaspokajaniu moich pragnień, moich potrzeb. Nie tylko chodzi o jedzenie, ale o całą masę innych potrzeb prawdziwych lub wykreowanych. I wreszcie jałmużna ma otworzyć moje serce na drugiego człowieka. A więc to jest program na post, na Wielki Post, abym otworzył moje serce na Boga, na człowieka i na siebie samego. Nie chodzi więc na pewno jako cel o to, by mniej pić alkoholu albo mniej jeść cukierków. To wszystko może być narzędziem, może być sposobem, ale na to, by moje serce otwierało się. I to oczywiście jest swego rodzaju duchowa walka. Wielki Post jest szczególnie na nią przeznaczony, ale po to, bym tę walkę kontynuował w codzienności. I dzisiaj jakby ciąg dalszy tej walki, jak ją prowadzić, w jaki sposób. I pierwszy fragment z Księgi Rodzaju dzisiaj odczytany, to jest rzeczywiście dobra nowina dla nas, że w tej walce nie jesteśmy sami, że nie, nie zaczynamy walki tylko naszymi siłami. Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, wskutek czego stał się człowiek istotą żywą. Jeśli jestem żywy, jeśli czegoś pragnę, to dlatego, że Bóg mnie stworzył i tchnął we mnie życie. A więc On nie stworzył mnie do czego bądź, nie stworzył mnie do byle czego, ale stworzył mnie do życia pełnego, do spełnienia tu na ziemi i jeszcze bardziej w wieczności.
I teraz słyszymy w tej opowieści o stworzeniu, że Bóg stworzył człowieka, zasadził ogród i tam umieścił człowieka, mężczyznę i niewiastę, stworzonych na swój obraz i podobieństwo, i zapewnił im wszystko. Ten ogród symbolizuje pełnię, tam jest wszystko. Powiedział, możecie spożywać z każdego z drzew tego ogrodu, a pośrodku ogrodu stało drzewo życia, a więc nieśmiertelność, brak cierpienia, wszystko to zostało dane. Było tylko jedno ograniczenie: nie spożywać z drzewa poznania dobra i zła, to znaczy nie próbować samemu decydować, co jest dla mnie dobre, a co złe, bo powiedział Bóg, jeśli zaczniesz decydować sam, na pewno umrzesz. No i początek tego stworzenia, kiedy czytamy całość opowieści, wydaje się i jest cudowny. Mężczyzna kocha niewiastę i ona jego, oboje kochają Boga i przechadzają się w jego obecności, nie odczuwają wstydu, ale żyją w miłości. I wtedy przychodzi szatan. Przychodzi szatan ze swoim kuszeniem, które jest swego rodzaju początkiem kuszenia każdego z nas. Przychodzi i zaczyna, czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie jedzcie owoców ze wszystkich drzew tego ogrodu. Tak naprawdę to jest pytanie, czy rzeczywiście Bóg aż tak bardzo was nie kocha, że zabronił wam spożywania z wszystkich drzew? I tu pierwszy błąd niewiasty, że wchodzi w dyskusję z wężem, który symbolizuje szatana. I niby w obronie Pana Boga mówi, no nie jest aż tak źle. Możemy spożywać owoce z drzew tego ogrodu, ale już nie z drzewa w środku ogrodu, które, z którego nie można spożywać, a nawet go dotykać. W środku ogrodu stoi drzewo życia i z niego mogli spożywać i go dotykać i spać w jego cieniu. Ale kiedy coś jest zakazanego, wydaje się, że to jest coś centralnego. I okazuje się, że dla pierwszej kobiety drzewo poznania dobra i zła, jako zakazane do spożycia, przesuwa się ku centrum. Jeśli rodzice mówią dziecku, że nie wolno czegoś tam robić, ono w pewnym momencie powie im, wszystkiego mi zakazujecie, na nic nigdy się nie zgadzacie. To jest właśnie to przerzucenie, które robi szatan i robi z każdym z nas. Że jeśli czegoś mam nie robić, to jakbym nie mógł robić niczego. I jakby to było to najważniejsze.
I znowu kobieta wchodzi w ten dialog, a szatan mówi, kiedy spożyjecie z tego drzewa, nic wam się nie stanie. Otworzą wam się oczy, będziecie jak Bóg, będziecie poznawać dobro i zło. To iskuszenie, które jest stale w naszym życiu. Jeśli będziesz kłamał, na pewno będzie ci łatwiej. Jeśli będziesz kradł, to jest dobre wyjście dla ciebie. Bóg ci zabronił, bo czegoś chce ciebie pozbawić. Będziesz cudzołożył, wspaniale. A więc abyś był jak Bóg, abyś sam decydował o dobru i złu. Dzisiaj oczywiście są kolejne te próby bycia jak Bóg, kiedy w aborcji decydujemy, kto może żyć, a kto nie. Czy to jest odpowiedni czas na narodzenie, czy nie. Kiedy w eutanazji chcemy zdecydować, czy to już wystarczy mego życia, albo może życia moich rodziców, albo może życia pacjentów w szpitalu. To są te próby decydowania zamiast, po, zamiast Boga. Kiedy Bóg stworzył nas mężczyzną i niewiastą, a chcemy powiedzieć, nawet jeśli wyglądam jak mężczyzna, to zrobię z siebie niewiastę. To jest próba stanięcia na miejscu Boga, zajęcia Jego miejsca. I teraz, kiedy to wypróbowała Ewa, spożyła, dała swemu mężowi, wtedy rzeczywiście otworzyły im się oczy, ale nie stali się jak Bóg. Zobaczyli tylko, że są nadzy. Zobaczyli, że tak naprawdę bez Boga nie ma życia. I tak naprawdę, kiedy wchodzimy w grzech, to samo odkrywamy, że ewentualnie możemy sobą wzgardzić, możemy przynieść katastrofę na swoje życie, na cudze życie, ale na pewno nie stajemy się jak Bóg. I teraz znowu Pan Bóg nie zostawia nas w tej sytuacji, można by powiedzieć, katastrofalnej, ale przychodzi Chrystus. I dlatego mówi święty Paweł, przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć. I tak śmierć przeszła na nas wszystkich. I mówi dalej, przez nieposłuszeństwo jednego wszyscy stali się grzesznikami. Ale tak też przez posłuszeństwo jednego, Jezusa Chrystusa, wszyscy stają się sprawiedliwymi. A więc to w Nim jest nasz ratunek, w Nim jest nauka na to, jak nie ulec pokusie. W Nim jest też moc, by tej pokusie nie ulec. I dzisiaj słyszymy, że Jezus był kuszony na trzy różne sposoby.
W tych dwóch pierwszych szatan zaczyna od stwierdzenia, jeśli jesteś Synem Bożym. A więc to takie, naprawdę jesteś? Udowodnij to. Tak samo jak szatan, który przyszedł do Ewy i powiedział, czy naprawdę Bóg wszystkiego wam zabronił? Zobaczcie, jak często młodzi mężczyźni są kuszeni do czegoś słowem, jeśli jesteś mężczyzną, to na pewno to zrobisz. I można dowolny grzech pod to podłożyć i ktoś, chcąc wykazać się, uczyni grzech. Nierzadko chłopak do dziewczyny mówi, jeśli mnie kochasz, no i tu różnego rodzaju dowodów można oczekiwać. Jeśli, to takie jeśli zasiane. Ile razy szatan przychodzi i mówi, jeśli Bóg by cię kochał, to czy by ci to zrobił? I zobaczcie, to jest początek kuszenia. Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, by te kamienie stały się chlebem. To jest pokusa chleba, czyli pokusa posiadania, nasycenia, żeby ciągle mieć więcej. Nieraz przychodzi szatan i mówi, możesz przecież nie doważyć w sklepie i będziesz miał więcej. Możesz wziąć za wymienioną część, jakby była nowa, chociaż wstawiłeś starą. Możesz przeliczyć swoją pracę potrójnie, ten ktoś, kto ci płaci i tak się nie domyśli, będziesz miał więcej. Zobaczcie, pokusa chleba, posiadania, ciągłego nasycenia bardziej. I tu Jezus mówi, jako odpowiedź na tę pokusę, napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. Rzeczywiście dlatego w Wielkim Poście mamy stanąć i otwierać Słowo Boga, aby ono weryfikowało moje życie, abym zobaczył, gdzie za nim idę, abym usłyszał na nowo zapewnienie o tym, że Bóg mnie miłuje, również wtedy, gdy ja odchodzę daleko. On mnie wciąż poszukuje, On idzie za mną, jak dobry pasterz, by tę swoją pogubioną owcę odnaleźć, wziąć na, na ramiona i przyprowadzić z powrotem do stada. Druga pokusa, kiedy szatan stawia Pana Jezusa na rogu świątyni, mówi, rzuć się w dół, jest napisane, że aniołom swoim rozkaże, abyś nie uraził swej nogi o kamień. To jest pewnego rodzaju pokusa cudowności. Pan Bóg musi coś wypełnić w moim życiu, żeby zniknęła choroba, żeby zniknęła śmierć, żebym jakoś się wykaraskał z długów, żeby jakoś ktoś mi przebaczył, kogo bardzo skrzywdziłem. I Pan Bóg ma się wykazać. Tu właśnie szatan do tego kusi Jezusa. A on mówi, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego.
To tak jak w Ogrójcu, kiedy Jezus mówi: Ojcze, oddal kielich, ale nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. A więc nie wystawia na próbę Ojca, ale mówi: przeprowadź to, co Ty uznajesz za słuszne, bo wiem, że to jest najlepsze dla mnie. Kiedy do Maryi przychodzi anioł ze zwiastowaniem, ona mówi: niech mi się stanie według Twego słowa, nie mojego słowa, Twego słowa. I wreszcie trzecia pokusa władzy. Kiedy szatan mówi: jeśli mi się pokłonisz, tobie oddam wszystkie królestwa i będziesz miał władzę. Oczywiście te poszukiwania władzy prosto widać choćby za naszą granicą, kiedy ktoś chce przejąć władzę nad innym państwem i miała być szybka akcja, a są dziesiątki, może już setki tysięcy zabitych i rannych. To jest to poszukiwanie władzy, kłaniając się szatanowi. Ale oczywiście mogę tak poszukiwać władzy w mojej rodzinie, przez krzyk, przez agresję, przez manipulację. Mogę tak poszukiwać nieuczciwie władzy nad moimi podwładnymi, nad moimi znajomymi i wtedy za każdym razem kłaniam się szatanowi. A Jezus mówi: Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu będziesz służył. Tylko Bogu. To jest dobra odpowiedź dla nas, służyć Bogu. I wreszcie tak jak szatan przyszedł, jakby nie kusząc wprost, on tylko zach- zachęca do rozmowy. Szatan jest inteligentny i to musimy mieć w głowie, że podchodzi nas na taki sposób, który jest akurat najlepszy dla niego. Ale to, co ostatecznie pozostaje nam, by powiedzieć, to idź precz, szatanie. Wtedy, kiedy on mówi, czy aby na pewno twoja żona cię dosyć kocha, czy aby na pewno mąż wystarczająco ci okazuje miłości. Trzeba powiedzieć, idź precz, szatanie. Boże, napełnij moje serce miłością, abym ja potrafił kochać, abym potrafił dawać miłość. Kochani, rozpoczyna się Wielki Post, czyli czas czterdziestu dni duchowej walki na to, abyśmy zostali wzmocnieni, aby nasze serce się otworzyło jeszcze bardziej dla Boga, dla drugiego człowieka i na mnie samego, abym miłował Boga, człowieka i siebie. I oczywiście to też jest walka przez post, modlitwę i jałmużnę, ale też walka taka, którą stoczył Jezus. A więc przeciwko pokusie posiadania, nieustannego pomnażania dóbr, Słowo Boga, którego mam słuchać i które mam kontemplować. Przeciwko oczekiwaniu na jakieś cudowne, niezwykłe wydarzenia, abym stawał przed Bogiem i mówił: niech się stanie Twoja wola, nie moja, lecz Twoja, niech się stanie według Twego słowa.
I wreszcie to trzecie, abym nie próbował w nieuczciwy sposób zdobywać władzy i pełnić tej władzy nad innymi, ale abym wpatrując się w Chrystusa chciał królować jak On, to znaczy z krzyża, okazując miłość innym ludziom. Prośmy Boga o otwarcie serca, o napełnienie naszych serc Jego miłością, abyśmy Jego miłowali, siebie samych i tych, których On stawia na naszej drodze.